Cześć, pozwoliłem sobie na nagranie recenzji roweru Lazaro Aero V1. Myślę, że opinia będzie w miarę miarodajna, bo będzie to opinia po przejechanych około 10 tysiącach kilometrów. To rower kupiłem w listopadzie 2021 roku po 1149 zł. No i dla mnie to była duża różnica na plus, bo wcześniej jeździłem rowerem Giant Rock. Kupiłem w 2008 roku i ten Giant był na kołach 26 cali. No i to był taki rower dosyć ciężki. A tutaj właśnie dużą różnicę zrobiły koła w tym rowerze Lazaro Aero. Koła 28. No i miały delikatniejszy bieżnik i były o wiele węższe niż ten Giant. No i dało się już odczuć różnicę, że się jedzie lżej i że można szybciej jechać. Przede wszystkim koła zrobiły tę różnicę, jeśli miałem porównać. Opony. No i napęd tutaj największa koronka ma 48 zębów, tam 42. Czyli ten rower jest o wiele szybszy, ten co mam. Co mogę jeszcze powiedzieć? <clears throat> No gdzieś po 7000 km Lazaro wymieniłem sporo sprzętu. No i to jest taki rower głównie do zastosowań miejskich i ja też właśnie większość tych kilometrów właśnie zrobiłem po mieście, bo jeżdżę jako kurier rowerowy. No i od stycznia 2022 zrobione już około 10 tysięcy kilometrów. No a jako kurier rowerowy. Ten rower to jest właśnie taki typowy, można powiedzieć, mieszczuch.
Jak się sprawdza? Jak dla mnie bardzo dobrze się mi nim jeździ w mieście. Przede wszystkim bardzo dobra rzecz to jest sztywny widelec, bynajmniej moim zdaniem, i trochę tych kilogramów można zaoszczędzić, nawet półtora. Jest większa sztywność, przód roweru jest lżejszy. No i właśnie nie marnuje się też tej energii, tyle co w rowerze z amortyzatorem, gdzie ta energia gdzieś tam ucieka, a tu jest sztywność. No i właśnie za to ten rower lubię. Jest to, można powiedzieć, rower fitness, czyli taki rower szosowy z prostą kierownicą, albo taki rower crossowy bez amortyzatora. Chyba bliżej mu do roweru crossowego bez amortyzatora. Taka jest moja opinia. Powiem też, że nawet jeździłem nim trochę po lesie tym rowerem. I jeśli to są takie ścieżki bez jakichś kamieni, bez jakichś korzeni, tylko jakieś delikatniejsze ścieżki, to można spokojnie nim jeździć. Tylko warto też byłoby wtedy może pomyśleć o jakichś szerszych oponach. No teraz mam 35 mm. Ja bym do lasu wstawił takie opony gdzieś powyżej 40 mm i z trochę bardziej agresywnym bieżnikiem. No i bym jeszcze dał trochę niższe ciśnienie, żeby te opony amortyzowały rower. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym rowerze? Może też o napędzie. Tu mamy napęd 3x8 i muszę powiedzieć, że korzystam z pełnego zakresu korby i kasety. Jak chcę się rozpędzić, no to daję duży blat. Z tyłu tam na siódemkę, na szóstkę, czasami na ósemkę. No i właśnie jakieś podjazdy, trochę mam w moim mieście podjazdów, no to z przodu jedyneczka, z tyłu czasami nawet przyda się ta największa koronka, czyli 32 zęby.
Dużo osób mówi po co trzy blaty, ale jak dla mnie to się sprawdza, te trzy blaty. Co do tej pory to wymieniłem tylną przerzutkę właśnie po tej wymianie sprzętu. Właśnie podczas tej wymiany sprzętu, bo za jednym razem wymieniłem dużo rzeczy. Wymieniłem przerzutkę, bo tylny hak przerzutki był krzywy, ta przerzutka też nie miałem co do niej pewności, to wymieniłem sobie przerzutkę tylną. Przednia nadal fajnie chodzi, nie mam takich zastrzeżeń. Przerzutki są dobrze wyregulowane i dobrze chodzą. Ten łańcuch to mi spadał sporadycznie, czy parę razy, z dwa, czy coś takiego. To nie mam jakichś zastrzeżeń. Co do braku amortyzatora to już mówiłem, jak dla mnie to jest fajna sprawa. Tym bardziej, że w takich tańszych modelach rowerów crossowych są montowane takie najtańsze sprężynowe amortyzatory. Mi to nie jest potrzebne. Sztywny widelec na warunki miejskie jest ok, nawet jakiś delikatniejszy las też się pewnie sprawdzi. Opony i koła, no to właśnie opony też, właśnie koła wymieniałem po tych 7000 km. Kupiłem na Allegro, to są Rodi Airline Plus. A tutaj jakieś logo. Kupiłem te koła. To było chyba 500 albo 600 zł za komplet i dostałem właśnie koło takie tylne, że pokręciłem korbą i to koło samo się kręciło. Ale odesłałem do sprzedawcy i wysłał mi nowe koło. W tamtym starym było to z bębenkiem. Teraz jest już ok. Hamulce, no to od czasu zakupu wymieniłem hamulce, to znaczy szczęki na Shimano. Bardzo fajne. Nic nie musiałem w nich robić, tylko zamontowałem. Nie musiałem wykonywać żadnej regulacji tymi oto śrubkami, które odpowiadają za odchylenie ramion tych szczęk. Z tyłu mam jeszcze te hamulce Sakona, które były oryginalnie zamontowane. No z nimi trochę jest więcej roboty, ale póki co jeszcze je mam. Może te sobie wymienię na te shimanowskie V-brake'i. Klocki sobie zmieniłem na takie wsuwane, to się nazywa chyba kartridże. Tu mam autora klocki 3cc model, a tu mam Accenta. Accent Pro Series. Nie wiem, czy widać. No, bardzo, powiem szczerze, że bardzo fajnie hamują te klocki Accenta. Mało co się zdarły w ogóle. Przejechałem na nich, nie wiem, z 3000 km czy coś takiego i prawie nie ma oznak zużycia. Tylko miałem to szczęście, że nie jeździłem w zasadzie w jakimś deszczu, w ulewie, tylko w jakimś mrzawce. Wiadomo, że w deszczu nie wiadomo jak te hamulce by się sprawdziły, ale bardzo duży minus to jest taki, nie jest to jakiś minus taki techniczny, wszystko hamuje ok, ale strasznie piszczą te hamulce. Może to jest wina pivotów, że one są luźne, bo te szczęki shimanowskie nie chciały wejść do końca pivotu. Musiałbym zmienić ten pivot i może coś to, że nie chcą wejść do końca, odpowiadają za to piszczenie, ale może zmienię te klocki autora, dam na tył, a te Accenta na przód, może się polepszy sytuacja. Piszczenie jest naprawdę bardzo mocne. No, mi jeszcze tak to nie przeszkadza, ale wiadomo, że jacyś przechodnie idą i tak się patrzą. To też takie nie jest przyjemne. Co jeszcze mógłbym powiedzieć o tym rowerze? Waży on około 13 kg. Pewnie z tym moim jeszcze oprzyrządowaniem, czyli licznik, holder na telefon, blokada tylnego koła, waży pewnie ten rower, nie wiem, 13,5 czy 13,7, ale można ten rower też odchudzić. Mógłbym na przykład zdemontować Blokadę tylnego koła, nóżkę mógłbym zdemontować. Koła jeszcze mógłbym kupić jakieś lżejsze i dałby radę te 1,5 kilo odjąć pewnie. Ale to się jeszcze zobaczy. Tak jak mówiłem, w rowerach miejskich jak dla mnie ten rower sprawdza się bardzo dobrze. Plusem tego roweru jest prostota. W zasadzie nie muszę przy tym rowerze dużo robić. No może jak pamiętam były deszcze, to musiałem dosyć często regulować te V-brake'i. Teraz dawno ich nie regulowałem, bo w deszczu mi się jakoś udawało nie jeździć. Wymieniłem też gripy na Adventa. Jak dla mnie to są ergonomiczne gripy. No i sprawdzają się bardzo fajnie. Jestem z nich zadowolony. Ręka fajnie, fajnie się trzyma tych uchwytów. Nic mi nie przeszkadza w nich. Licznik sobie zamontowałem Sigmę. Opony mam właśnie, opony mam Schwalbe CX Comp, które wymieniłem gdzieś po przejechaniu 5000 km w tych oryginalnych oponach. Wtedy miałem opony firmy Impact. Teraz mam Schwalbe CX Comp. Bieżnik jest taki, a z tyłu wygląda to tak. Jest jeszcze trochę bieżnika, myślę, że jeszcze opony trochę przetrwają. Tu mogę pokazać kasetę. Tu taka prowizorka, taka jakby osłona przerzutki. <laughs> Może kupię sobie osłonę taką, którą się tutaj montuje. No i tak. Ten rower bym polecał. Szczególnie osobom takim początkującym na miasto. Jakiś lekki shooter. Nawet i do lasu, jak ktoś by zamontował sobie jakieś opony bardziej mocniejszym bieżnikiem i jakieś opony szersze.
Myślę, że nawet jeśli nie ma tego amortyzatora i jakieś tam są czasami nierówności, czy w mieście, czy jakieś krawężniki, to i tak da się spokojnie jechać w takich przyzwoitych warunkach. Ten rower przede wszystkim on ma komponenty takie dosyć niedrogie, ale w miarę trwałe, czyli jak chcielibyśmy wymienić korbę, to nie musimy tam wydawać 400 czy 500 zł, ale mamy tutaj korbę turnejowską, która kosztuje 60 czy nawet 50 zł na promocji. Duży plus tego roweru to jest właśnie prostota. Tutaj zbytnio nic nie trzeba robić, nie ma amortyzatora, nie trzeba go serwisować, nie trzeba wymieniać płynu hamulcowego, jak to w hamulcach hydraulicznych, ale tam też chyba często nie trzeba tego robić. No i co tu mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o cenę, no to cena była naprawdę atrakcyjna. Teraz Lazaro Aero V1 kosztuje 1600 zł. Ja wtedy go kupiłem prawie 2 lata temu o 450 zł mniej. Naprawdę polecałbym ten rower. On jest dość szybki. Opony 28. Amortyzatora brak, to już zresztą mówiłem. Da się nim fajnie rozpędzić. Najwięcej to jechałem po takim właśnie płaskim asfalcie, to jechałem płaski taki w zasadzie asfalt, takie leciutkie, może leciutkie nachylenie. To jechałem z nim 50 km na godzinę. No i tak, na tym więc bym zakończył tą recenzję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że miło się oglądało ten film. Na razie, cześć.